W piątek przygotowania do nowego sezonu rozpoczęli koszykarze Rosy Radom. Rano zawodnicy przeszli rutynowe badania, a po południu spotkają się na pierwszych zajęciach, które poprowadzi nowy szkoleniowiec Robert Witka. W porównaniu do poprzedniego sezonu w zespole doszło do wielu zmian. Rosę opuścili między innymi Michał Sokołowski, Daniel Szymkiewicz, Maciej Bojanowski, Igor Zaytsev, A J English, Ryan Harrow, Michael Fraser czy Patrik Auda. Odejście tak wielu zawodników wiąże się ze zmianą polityki kadrowej klubu.
W tym roku postanowiliśmy naprawdę dać szansę młodym zawodnikom. Wiem, że środowisko po zakontraktowaniu trzech starszych dokładnie zawodników zaczęło mówić, że to ROSA się wcale nie odmładza, ale gdyby rzeczywiście zobaczyli na całą dwunastkę meczową, od razu się rzuci w oko, że będziemy, nie wiem czy nie najmłodszym składem w, pol- w polskiej ekstraklasie. Myślę, że mamy na to szansę. Zawodnicy doświadczeni są nam bardzo potrzebni. Artur Mielczarek, Obi Trotter, Daniel Wall, żeby ta młodzież była gdzieś trzymana w ryzach, podpatrywała to doświadczenie, czerpała garściami, oby jak najszybciej. I, i, i ten nowy projekt właśnie na tym ma polegać.
Oprócz wspomnianych zawodników, czyli Mielczarka, Walla i Trottera, w nowym sezonie w barwach Rosy będą występować między innymi Amerykanin Kalen Neal i Kolumbijczyk Hanner Mosquera Perea.
Nie patrzyliśmy się tak naprawdę na metrykę, wybierając zawodników. Patrzyliśmy, wybieraliśmy między dobrymi a bardzo dobrymi zawodnikami, także jesteśmy zadowoleni z tego zespołu, który nam się udało zbudować i, i patrzymy optymistycznie w przyszłość.
W dobrych nastrojach do treningu przystąpili również sami zawodnicy.
Jesteśmy w pełnym składzie praktycznie od pierwszego treningu, więc mamy trochę czasu do przygotowań do pierwszego meczu i patrzę optymistycznie w przyszłość. Robert jest niezwykle doświadczonym zawodnikiem, pracował z najlepszymi trenerami w Polsce, więc ogrom doświadczenia do przekazania swoim zawodnikom. Mam nadzieję, że sprosta temu zadaniu. My będziemy robić wszystko, co w naszej mocy. Wiadomo, rok temu jeszcze kolega z boiska, dzisiaj trener, ale fajnie, mam nadzieję, że... Cieszę się, że Robert dostał taką szansę.
Trudne zadanie czeka także trenera Roberta Witkę, który będzie musiał zastąpić w Radomiu Wojciecha Kamińskiego.
Wszyscy, wszyscy znamy zasługi trenera i one są nie, nie, niepodważalne i, i, i generalnie same sukcesy są kojarzone tak naprawdę z osobą trenera, i, e, ale zdajemy sobie sprawę, że teraz mamy tak naprawdę całkowicie nową, nową drużynę, nie ma już zawodników, którzy e, stanowili o sile tego zespołu, także to jest nowe rozdanie. E, wielkie wyzwanie dla mnie, jak i dla całego klubu i postaram się po prostu temu sprostać.
W trakcie okresu przygotowawczego radomski zespół rozegra kilka meczów sparingowych.
Pierwszy sparing zagramy dwudziestego piątego Sierpnia, później na początku września, drugiego września zagramy sparring ze szwedzką drużyną, uczestnikiem Champions League. Później mamy też zaplanowane kilka sparingów, między innymi z Ostrowem, z, z czeską drużyną, która też będzie starała się grać w eliminacjach, tak jak my do, do FIBA Cup. Na końcu turniej w Włocławku, Kasztelan Cup, to będzie, to będą ostatnie nasze mecze, które zakończą przygotowania.
Pierwszy oficjalny mecz Rosa rozegra w czwartek dwudziestego września, kiedy to zmierzy się na wyjeździe z fińskim Kataja Basket Club Joensuu. Spotkanie zostanie rozegrane w ramach pierwszej rundy eliminacji do FIBA Europe Cup.